Hej, witamy Was w nowym dniu!
Hej!
Jesteśmy w aucie, bo jedziemy gdzie?
Głośniej!
Gdzie jedziemy?
Jeszcze głośniej!
Gdzie? Jedziemy dziś do Energylandii!
Energyland! Jest to naprawdę zróżnicowane.
Jesteśmy w szoku, ile jest ludzi.
Kampelem. A to dla siatka
Za kamperem? Ciocia nie wiem gdzie jest, gdzieś tam może już.
Tam jaki ładny mustanczek jest tutaj bez dachu.
No, jest. Chociaż już tak teraz tutaj po prawej stronie tak dużo aut nie widać, ale my cały czas jedziemy po prostu na parking.
Nie?
Gdzie pan? Aha, my tutaj. Od początku są panowie, którzy kierują ruchem, pokazują nam, gdzie mamy jechać. Więc wszystko idzie to sprawniej, płynnie. Przy tak dużej tutaj. Tak dużej liczbie osób, <laughs> samochodów. To jakbyśmy tym <laughs> na pustynię jakąś wjeżdżali, <laughs> nie? W Egipcie.
Masakra. Ja już się czuję, już adrenalina.
Ale jest naprawdę, jest multum ludzi. Także trzeba się na to przyszykować. A dzisiaj jest wtorek, więc co tu się dzieje w weekendy? Tutaj, tam. Chłopaki zorganizowani, wiedzą co, jak, gdzie mamy parkować, cyk, cyk, cyk. Nie?
Ciemny chmurę zajdzie.
Czekaj, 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 bo tu nas kierują. Wężykiem, wężykiem do przodu. Jesteśmy! Jesteśmy w środku, no nie? Weszliśmy, jeżeli się kupi bilet online, naprawdę bardzo szybko to idzie. Także w ogóle nie staliśmy w kolejce. Te tłumy nie są przerażające. No i teraz co? Zaczynamy! Wita nas od razu strefa wodna.
Ogień!
I jedziemy, jedziemy zwiedzać. Zapewne wszystkiego nie uda nam się wszystkiego pokazać, ale chociaż te takie, co można, to można. Co można, to można. Co można pokazać, to na pewno pokażemy. Nie, misia? Tak!
Dawaj. Lecimy, misia, lecimy. Szybko, szybko, bo korek. Lecimy. Tato!
O! O! Mam tatkę.
Misiulek, co następne? Jak było? Fajnie? Fajnie się zjeżdżało, szybko, no nie? Tam idziemy? Czy tutaj na takie? No? Czy tam na samoloty?
Tutaj.
Cześć! Cześć chłopaki! Co tam widzicie?
Cześć mama, serwer tutaj.
Serciu!
Tutaj jest mama.
Misialinka! Ja, ale wysoko jesteśmy, co?
Ja, patrz jaka rzeka tu.
Zobaczcie!
Serwer.
Wow! Ale tu jest kolejka do tej rzeki niesamowita. A...
Wow! Zacięło się, tato, zacięło.
Tato, tam są pokazy kaskaderskie.
No. Siedzą, bo jaka tutaj woda.
Ja cię, ale świetnie! Super, co?
Ja, o, tutaj mamy zdjęcie z lwem.
Ja, cześć chłopaki!
Cześć, popcorn jaki duży.
Jaki popcorn! Uhu!
Jaka rzeka.
Pójdziemy na popcorn, pewnie.
Ło, już kapie mi tu na głowę.
Ła! <laughs> No, ale kapie!
Pa, jak wysoko to jest.
Ale... Sefciu, zobacz tutaj, tu pójdziemy! Na te statki, patrzcie!
O, te
Tu pójdziemy!
samochody. Pana.
Ja! Ale super!
Energylandia!
Energyland! Misia, jak jest? Super!
Tutaj.
Fajnie!
Pat i kot, kot i pat, pat i kot, przyjaciele od lat.
Dobra, dojeżdżamy! Patrzcie na jak tutaj, jak to jest sklep z donatami. Nawet poduszki można sobie kupić, nie, Misia? W kształcie ponczusia, tak? Także sklepów tutaj w strefie dziecięcej jest naprawdę dużo. Popcorny, nie popcorny, lody. A, tu są remiza strażacka. Tu pójdziemy pierw na koniki. I jest spełnienie marzeń z dzieciństwa, czyli karuzela.
Na co czekasz? Na co czekasz? Na safari? A, zęby do leczenia. <laughs> Zęby do leczenia.
Gdzieś pojedziemy na Hawana? Hawana. Ło, jakie...
Serwer, opowiadaj, co mamy.
Muzyczkę proszę włączyć. Proszę.
Proszę tutaj muzyczkę.
O, słoniki, lwy.
A! Wow!
Co mamy? Zamek.
Pięknie, super!
O, nosorożce. Proszę muzyczkę.
Ekstra!
Dziękuję. Zebra.
Tak, możesz wieżę. W Energylandii mamy taki pokój dla mamy z dzieckiem. I też możemy sobie tutaj podgrzać jedzonko, zagotować wodę na mleko, skorzystać z toalety, tam są toaletki, pokój do przebrania dziecka. Tak, no mamy takie klocuchy, możemy coś zbudować, nie? Z boku tato zamawia obiad. Co będzie dzisiaj na obiad? Co jecie dzisiaj na obiad? Naleśniki? Wow! No. Także tutaj jest po tej stronie toaleta, a tu jest taki pokój. Także też można nakarmić dzieciątko. Bo budowniczy. Alcatraz! Seweryn, co tu się dzieje?
Ja. Popatrz. Ja, piepaj szybko. BMW. Ale zasuwa ta BMW. Ja cię.
Podoba ci się?
O, jak głośno.
Sewiku, podoba ci się? <laughs>
<laughs> Ale
To jest to, co ty lubisz, no nie?
BMW.
Ale...
Ale zasuwa.
I jesteśmy w parku, w strefie parku wodnego.
Nie wierzę.
Chodź, Beryn, coś znajdziemy, co? Ogólnie nasza sytuacja wygląda tak. Dzieciaki nam zasnęły, więc zdecydowaliśmy się szybko coś zjeść. Oczywiście wszędzie są kolejki, wszędzie. Ale chociaż widoki są fajne.
Jest ekstra. Dla tych, co mogą przyjechać bez dzieci. <laughs> Żartowałam, z dziećmi też jest fajnie. Jeśli ktoś zapyta, czy w Energylandii można coś zjeść, owszem, można, ale na chwilę obecną trzeba bardzo długo czekać i chyba nie jest to warte czekania. <laughs> Chociaż jakbyśmy funkcjonowali bez jedzenia, no nie? Nie da rady. Seweryn wziął sobie małą kiełbaskę. Burgery. Nie? Cheeseburgery? Cheeseburgery. Dobra. Smacznego. Misiulek, zobacz, co tu jest! Funky Monkey! Zobacz, jaka strefa idealna dla ciebie, no nie? O, tam możesz zjechać, zobacz! Widziałaś, jak chlupła woda z wiadra tam na górze samej, tak? No ale... Gdzie my mamy Berynka, co? I są w końcu bez rodziców. Sami.
Sami lecą. W końcu z gniazda odleciały.
Cześć! Hej!
Wyleciały z gniazda.
Cześć!
Pa!
Misia, trzymaj!
O! O!
<laughs> Cześć!
Dokąd to? Sami jacie.
Jak wysoko!
Sewery! Niżej! Niżej!
Ląduj pan, ląduj!
Ląduj! No!
Dla najmłodszych. I każda zjeżdżalnia ma tutaj takie oznakowanie. Akurat tu jest minimum 80 cm, dlatego oni mogą we dwójkę sobie jechać. I wszystkie atrakcje, które pokazywaliśmy, w których brały udział nasze dzieci, to są atrakcje dla dzieciaków do 98 cm, bo tyle ma Seweryn, więc jeżeli było coś na 100 cm, to i powyżej, bardziej jest na 120, to już nie brał w tym udziału.
Sam oczywiście, bo jeżeli my mogliśmy z nimi być, czyli mogli być pod opieką opiekuna, rodzica, wtedy po prostu z nimi braliśmy sobie udział w takiej atrakcji. A tutaj mają możliwość sami i myślę, że to jest o wiele dla nich bardziej atrakcyjniejsze. A tu mamy na przykład też karuzelę dla najmłodszych i tu jest oznakowanie, że z opiekunem od 0 do 13 lat, a z minimum 20 cm bez opiekuna, czyli może po prostu sam na tej karuzeli jechać. Czyli nasze dzieci jadą w tej grupie, czyli z nami, z opiekunami. Dawać chłopaki, dawać! Uuu! Druga misia! Misia mocno! Uuu! Misia, ty kręcisz, ty kręcisz! Super, to jest fajne! Wow! I wieczorową porą zaczynamy coś dla taty i mamy.
Tu byśmy się całowali, Magda, nie?
Chyba ty. <laughs>
Chociaż po całym dniu, jak ty jeszcze zębów nie myłaś, bo nie zdążyłaś. Jak to się wchodzi w ten smok?
No wchodź tam, w ten gród. Ty, Łukaszek, a my z nimi nie możemy na te smoki tu iść?
Na to?
No?
To możesz iść z nimi, ale na tamto nie.
No na... <laughs> Wow!
Idziemy na ekipę. Idziemy na Zadrę.
A tu jest ten, jeszcze właśnie... Zadra.
Atakujemy. Atakujemy.
A tu już jest tak fajnie klimatycznie teraz wieczorem, no nie?
Tak. Już fajna chyba czekolada. Tu trochę jak w tym. Jak w Wenecji, nie?
Zobaczcie. Kuźwa, jakie cudo.
I cały czas idę i idę i idę. Idę i podziwiam. To skąd? I powiem tak. Kurczę, do tej Zadry to jest kawałek drogi. Nie takie hop siup. Jest ogień. Jest...
I jesteśmy.
To było tak <laughs> wykurwiste, że dosłownie nie szło nic w ogóle nakręcić. Chciałam tylko powiedzieć, że to była najgorsza, nie wiem.
Po jak dzięki Bogu, że jesteśmy na
Dzięki Bogu, że to się skończyło, bo naprawdę mega, mega, mega. Prędkość jest niesamowita. Myślałam, że po prostu zemdleję, no nie? Więc jeżeli ktoś naprawdę chce zaryzykować, no nie wiem, czy jest lepsza, nie wiem.
Jedna atrakcja. Nie wiem, to w nocy.
A mieliśmy możliwość w deszczu, bo pada, w nocy, bo jest już chyba przed 10:00, więc pędzimy do dzieciaków. Do jutra, pa! Kończymy przygodę naszą z Energylandią. Szkoda, bo było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Energylandia. Misia, wrócimy tu jeszcze? Tak, było fajnie? Tak, było super.